Witajcie kochani. Jesienią zeszłego roku po moim wykładzie na temat homeopatii klasycznej zostałam poproszona o napisanie serii artykułów do, między innymi do czasopisma Zdrowie bez leków. I teraz jestem w trakcie kończenia czwartego artykułu, ale w międzyczasie zostałam poproszona, żebym mogła nagrać takie krótkie wideo na temat właśnie, co tam, co tam zawarłam w tych artykułach na mojego Facebooka, żebym wrzuciła i <clears throat> potem wydawnictwo mogłoby przerzucić sobie na, na swoją stronę. No więc kochani, co ja mogę Wam powiedzieć, żeby nie spoilerować tych artykułów. Tutaj mam pierwsze czasopismo. Tytuł mojego pierwszego artykułu jest Medycyna Nowej Ziemi. I wiecie, kochani, wiecie, że stara era się kończy, zaczyna się nowa. Niedługo upadek Big Pharmy, dyktatury Big Pharmy. Coraz więcej ludzi szuka innych metod. Coraz więcej ludzi rozumie, na czym to wszystko polega. Medycyna Nowej Ziemi to, to medycyna holistyczna, informacyjna, ponieważ przyczyna choroby nigdy nie jest materialna. Uzdrawianie ma coś wspólnego z oświeceniem, ze stawaniem się dorosłym z dziecka. Żeby coś wyleczyć, tak naprawdę musimy dojść do przyczyny. Ta przyczyna nie jest materialna. Wirusy i bakterie nie są przyczyną choroby, są dopiero skutkiem. Przyczyna tkwi głęboko na duchowym poziomie. Wszystkie te medycyny, te, te techniki, te systemy holistyczne, informacyjne, jak też totalna biologia, psychologia procesu, ustawienia systemowe według Berta Hellingera, którego jestem też trenerem, metody szamańskie, one wszystkie się łączą, łączą się w tym samym. Znajduje się przyczynę na niematerialnym, głębokim poziomie. Leczy informacja, energia. W tym pierwszym artykule też pokazuję y, taką uniwersalną, uniwersalną zasadę, na której opiera się homeopatia klasyczna, podobne leczy podobne. I pokazałam, gdzie ona jest w Biblii, a gdybyśmy mieli zapytać, skąd ona pochodzi, bo ona przewija się przez, yy, myślę, że tysiące lat.
A skąd ona pochodzi? No, gdybyśmy mieli w Biblii znaleźć, to bym musiała powiedzieć od Boga. I tam pokazuję ten fragment. Ale to są po prostu prawa natury. Ja to tak rozumiem. Bo niezależnie od religii, one wszędzie będą takie same. A w drugim artykule, y, zatytułowanym Choroby, których przyczyny tkwią w traumach przodków, czyli czego nasza aktualna nauka nie wyjaśnia, ponieważ ta obecna nauka, medycyna tkwią w starym już paradygmacie materialistycznym. Nadchodzi nowe, nowa epoka z nowymi paradygmatami niematerialistycznymi. I na tym opiera się nowoczesna medycyna, która już istnieje, ale czeka na rozkwit już niedługo. I w tym artykule opisuję przypadek dziecka z, właściwie z psychozą dziecięcą i jak to się wiązało z traumą, z ciężkim przeżyciem związanym z zagrożeniem życia u babci tej pacjentki w czasie wojny. I jak to się ma do leczenia homeopatią klasyczną. Ponieważ każdy lek, nie może nie każdy, ale wiele, wiele leków homeopatycznych mamy poznane od tej strony, od strony traumy, jednego wydarzenia, które się zadziało w życiu obecnym, w życiu płodowym pacjenta albo w życiu przodków. I musimy dojść do tego, jaki to jest lek. I on taką traumę leczy, jednocześnie lecząc wszystkie inne choroby, które ten pacjent ma w danym momencie. Zapraszam Was, kochani, do czytania Zdrowia bez leków. Sama przeczytałam od deski do deski i bardzo interesujące są te artykuły. Każdy na inny temat, takie właśnie holistyczne, takie związane z przyszłością tak naprawdę naszą, nową medycyną. A czasopismo ma prawie dziewięćdziesiąt stron, także jest co, jest co czytać. Pozdrawiam Was serdecznie.